Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na następnym odcinku na moim kanale Polly w Australii. Jak jesteście tutaj po raz pierwszy, ja nazywam się Paulina i w sumie już od 6 lat mieszkam w Australii. Zaczęłam swoją przygodę w Gold Coast, przeprowadziłam się do Sydney i potem stwierdziliśmy z moim partnerem, że w sumie wszystkie drogi prowadzą do domu, wszystkie drogi prowadzą do Gold Coast, więc w okolicach listopada zeszłego roku przeprowadziliśmy się z powrotem do Gold Coast. Dzisiaj jest filmik typowy, nietypowy na kanale. Zabieram Was ze sobą na zakupy. Moja kuzynka będzie z nami. Spróbujemy tych nowych, nie wiem, czy to jest tak znane w Polsce, ale tutaj jest ten hit na dubajskie czekolady, więc to spróbujemy. Potem pojedziemy odebrać Alexa z lotniska i pewnie przedłużę ten filmik do jutra, ze względu na to, że jutro mamy dzień wolny od pracy, jest Labor Day. Wczoraj w Australii były wybory, więc jest dzisiaj trochę ciszej. Wygląda na to, że wszyscy byli wczoraj, coś robili. Także no, mówię, zapraszam na filmik, a ja Wam pokażę dzisiaj u cioci piękne miejsce. Patrzcie, jak pięknie dzisiaj i pogoda jest genialna też. Hello. I dopiero co zrobiłam właśnie swojej kuzynce włosy. How do you like your braids? Millsy?
I like them really much.
You love them?
Yes.
You ready? Tak wygląda mój dzisiejszy outfit. Bez butów. Okej, kochani, jedziemy teraz na zakupy. Szybko i na laser. Ze względu na to, że ja... Wydaje mi się, że najlepsza oszczędność, jaką kiedykolwiek zrobiłam w ostatnich latach, to jest to, że właśnie wykupiłam tego laser na pachy i na bikini. Normalnie, jeśli możecie, to to jest najlepsza rzecz, jaką możecie po prostu zrobić.
Okay, we're trying this. Okay, I'm open it.
Alright, let's give it a go.
Should we break it in half and make it like
Yeah, like The TikTok ones.
yeah, like the aesthetic? Yeah. <gasps> Okay, do you want me to break it in half?
Right up. Should we show it?
Yeah, it's so like, okay.
Do you want to break it?
Yes.
Right up. Let's just put like camera so we actually can.
Okay, three, two, one. Oh.
Oh, this looks so good.
Do you want to have this bit?
Yeah, let's have it.
Okay. Okay.
Yum, alright. Three.
Three, one. Thank you.
One. Very good.
I love it.
10 out of 10.
Sorry.
Jak widzicie, dużo nie nagrałam wczoraj ze względu na to, że nie robiliśmy dużo, oprócz tego, że ja pojechałam z Asią do sklepu. Spróbowaliśmy tej słynnej dubajskiej czekolady, to teraz jest u nas trendem na TikToku. 30 dolarów za ten mały, mały, małą czekoladę, ale mówiłam, raz na jakiś czas było warto. Pistacjowa, tak naprawdę bardzo dobra. Teraz Alex i ja zmykamy na siłownię, ze względu na to, że potem idziemy na spacer.
I wstawiliśmy właśnie pranie, ja ogarniam nasze łóżko, organizuję i zobaczymy Was na siłowni. Let's change that. That's better. Ok, gotowa na siłownię. Moja bluzka jest z Cotton On, moje leginsy są z Cotton On. Z stanik sportowy, mój nowy ulubiony. Jest z firmy LSKD. Mamy skarpetki z Fila i buty z Nike'a. Jak widzicie, ja nadal robię swój program na siłowni, który dostałam od fizjoterapeuty. To w okolicach jeszcze 4 tygodni muszę robić, ze względu na to, że w przyszłym tygodniu mam znowu fizjoterapeutę i generalnie powiedział, że do 4 tygodni jeszcze ten program muszę robić, dopóki na Mistrzostwa Australii w piłce ręcznej nie miną tak naprawdę. Bo dostałam, powiedział, że mogę pójść, nic się nie stanie z kolanem ani nic w tym stylu, ale muszę uważać i że nie chcę, żeby to wszystko się pogorszyło przed mistrzostwami, żebym na pewno mogła pojechać z moją drużyną, a ja drużynę zmieniłam z zeszłego roku. W zeszłym roku reprezentowałam Uniwersytet w Sydney, a w tym roku Uniwersytet Stanu Queensland. Tak się uniwerki chyba nazywają. Nie są to mistrzostwa uniwerków, ale po prostu ze względu na to, że drużyny są sponsorowane przez uniwersytety, nazywamy się po nich. Jak widzicie, kochani, my już po siłowni. Ja właśnie zjadłam sobie kilka chipsów. Wychodzimy z Aleksem na lunch i na spacer po plaży. Wam pokażę, jaką ładną pogodę mamy z tyłu, widzicie? Miało dzisiaj padać, ale nie pada, więc miejmy nadzieję, że pogoda się zostanie taka, jaka jest. I do zobaczenia z plaży. Albo z lunchu, zobaczymy. Alex i ja wychodzimy na lunch i na przejażdżkę po tym przejażdżkę, spacer po pracy, nie wiem, po plaży, nie wiem, czy to teraz ubierać. Biorę tę spódniczkę i chcę w tej spódniczce zostać, ale ten top tak mi się nie podoba za bardzo, więc chyba to pójdę zmienić. Kochani, zmieniłam swój outfit ze względu na to, że mi tamten poprzedni tak nie pasował. To jest top, który mam, to jest ta spódniczka i buty. Can you come and show your outfit? Pokażę wam Alexa outfit. That's his outfit. Okej. Ze względu na to, że trip cały na ten jest około 30 minut, bo my jedziemy z Gold Coast, z południowej części, powiedzmy na północną, Oopsie Daisy, na północną, więc zajmie to około 30 minut. Stwierdziłam, że to będzie super moment, żeby nauczyć Alexa trochę języka polskiego.
Do you know what I just said? I just said that it would be a good moment to teach you some Polish language while we're driving for 30 minutes in the car. What do you reckon?
No.
I think it's a good idea.
Sure.
Zapytałam gościa dzisiaj, czy mój podkład wygląda inaczej trochę, czy jest pomarańczowy i tak dalej, a on do mnie mówi, że tylko na policzkach. Ja mówię, to jest róż, to nie jest pomarańczowe. Aczkolwiek mój make-up taki sobie dzisiaj, bo zostawiłam cały make-up w aucie i musiałam się w domu przygotować, nie chciało mi się schodzić na dół do garażu. Okay, are you ready?
No.
First word. Oh, that's cold. First word. Let's start with dzień dobry. I think you know that one already.
Dzień dobry.
Yeah? Can you say do widzenia?
Do widzenia.
Do you know what that means?
Thank you.
No, that means goodbye. So it's like see you later. Like Yeah.
Yeah.
Okay, well that's too easy. How about like szczęście?
What?
Szczęście.
Szczęście.
Yeah, I mean that's close enough. I'll give you this as a pass. Any guesses what that means?
No idea.
Happiness.
Sure.
<laughs> It does. Can you say miłość?
Miłość.
That's actually sounds kind of like Miłosz, which is like Polish name. Miłość is like love. So you have big miłość towards me.
You say that with a straight face.
Okay. Can you say what else? Is there any word that you want to know how to pronounce in Polish?
Oh, there's probably a lot of words.
Such as?
Conversational topic words, like.
Okay. How about we start with colors?
Okay.
So, red jest czerwony.
Yeah. You know, in English it's three letters. Like, why do you Polish people make it harder?
Czer.
Czer.
Wo.
Wo.
Ny.
Ny.
Czerwony.
Czerwony.
Close enough. So you know green? Zielony.
Zielony.
Yeah. Yellow is żółty.
Żółty.
Black is czarny.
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 Yeah. And then Pink is różowy.
What's that again?
Ru.
I can't do that start.
Oh, the R. It's like różowy.
Yeah. Różowy.
Yeah. And then blue is niebieski.
Niebieski.
Yeah. And then, I don't know, white is biały.
Biała.
Biały.
Biała. Biały.
Yeah. And black is czarny.
Czarny, I already do that.
Yeah, that's, oh, is it?
Yeah.
I don't know. Is there any other colors that I missed?
No.
Yeah, so, oh, like purple is fioletowy.
That's
<laughs> Purple is fioletowy.
Fioletowy.
<laughs> Fio?
Pio.
Fio.
Fio.
F.
F.
Fio.
Fio.
Le.
Le.
To.
To.
Wy.
Wy.
Fioletowy.
Fioletowy.
<laughs> Close enough. Good job. Wygląda na to, że wszyscy mieli ten sam pomysł, żeby przyjechać na plażę i zajęło nam 15 minut, żeby znaleźć miejsce parkingowe, ale nareszcie znaleźliśmy, więc idziemy na lunch, kochani. Kochani, zapomniałam nagrać nasz lunch, ale tak to nasz lunch wygląda. Looks good. Belly Heads jest obok, tak naprawdę po drugiej stronie Surfers Paradise. Jak widzicie. Sorry. Jak widzicie, wejście na plażę są genialne. Wam pokażę, jak to wszystko wygląda tutaj. Bo my będziemy teraz przechodzić. Jak widzicie, tutaj po lewej stronie mamy Surfers Paradise, a tutaj po prawej za tą skałą jest już New South Wales, Nowa Południowa Walia. Widzicie, plaże są ogromne. Jest dużo miejsca. A to są wszystkie muszelki, które zebraliśmy dzisiaj. A co ja przez ostatnie kilka dni robiłam, to zaczęłam kolorować w kolorowance Australia. Tutaj macie moją pierwszą stronę, którą zrobiłam, to jest Sydney. Także trochę inne kolory, ale no co tam. Fajna bardzo kolorowanka, dużo czasu zajmuje, chyba do Sydney zajęło mi z 3 dni, żeby to skończyć, więc mówię, to nie jest takie łatwe, aczkolwiek bardzo fajna zabawa, bardzo fajny pomysł na jak ktoś chciał się zrelaksować. What are you guys doing there?
Jeśli się, kochani, zastanawiali, czemu mamy dywan na zewnątrz, to właśnie dlatego, że Alex i Salsa na nim cały czas leżą. Po raz trzeci zmieniamy outfit ze względu na to, że będziemy na spacer z psem. To jest mój. Mamy tutaj nowe buty. Alex, would you like to show your outfit? <laughs> And here is the Salsa's outfit. Salsa! Don't move! Proszę, kochani, szelki dla psa też bardzo ważne. You say hi? Do zobaczenia nad jeziorem.
Alright, let's go.
Let's go! Miejsce parkingowe załatwione i zmykamy szybko na spacer dookoła jeziora. Spacerek jest dość przyjemny i bardzo krótki, około 4 km. My czasami to w weekend robimy po południu.
Go, man.
Widzicie, bardzo dużo tutaj spędza czasu ludzi na zewnątrz, spaceruje czy biega. Dużo psów jest też, tam jest z tyłu park dla piesków. Tu mamy jezioro. Ja tu się z wami, kochani, pożegnam. Alex, you say do widzenia.
Do widzenia.
Ja się z wami tutaj pożegnam ze względu na to, że my chcemy ten sobie spacer spędzić razem i trochę pogadać na spokojnie, więc do zobaczenia, kochani, mam nadzieję, w przyszłym tygodniu.